Siemanko wszystkim na moim kanale. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam opowiedzieć co nieco o tej kosteczce. W sumie to nie kostka, ale zobaczcie sobie bliżej. Tak, to jest wyrzutnia MANSION. I teraz przejdźmy sobie do ceny tejże wyrzutni. Za taką wyrzutnię, za taką wyrzutnię trzeba zapłacić około, około, tu akurat dwadzieścia pięć złotych, ale na przykład gdzie indziej możecie troszeczkę taniej lub bądź też drożej, zależy od sklepu. No i dobra, teraz Wam pokażę ją z, blis- z bliska. Troszeczkę bliżej. Importer Gao. Jak widzicie, dosyć fajna szata graficzna. Kod produktu macie tutaj, czyli F S dwanaście myślnik zero zero jeden L. Ilość strzałów dwanaście, wzno-, wznoszące się pociski na trzydzieści metrów, no i kaliber dwadzieścia milimetrów. Szata graficzna wygląda obiecująco, jeśli tak będzie naprawdę strzelać, choć zwykle to tak nie wygląda, no ale dobra. Jak tutaj zauważyliście, może już posiada fontannę. Posiada fontannę i gramatury ma sto szesnaście gram. Zobaczcie sobie sami. No, tutaj macie jak bezpiecznie daną wyrzutnię odpalać. No i cóż, ja biorę tą kosteczkę, idę na dwór i widzimy się na zewnątrz. No i dobra, jestem już na zewnątrz. Lecimy sobie z taką małą kosteczką, że tak powiem, MANSION. Zobaczymy, jak to maleństwo strzela.